Czy można przenieść się w czasie, nie ruszając się z miejsca? Gwarantuję, że można. Wystarczy udać się do Bielskiego Centrum Kultury o godzinie osiemnastej, dwudziestego drugiego października, gdzie przeniesiemy Państwa w tysiącletnią podróż państwa polskiego, podkreślając ogromne znaczenie koronacji Bolesława Chrobrego, wielkość hetmana Jana Sobieskiego oraz tożsamość państwową polskich artystów na przestrzeni dziejów. Kliknij link w opisie, zarejestruj się bezpłatnie i świętuj z nami tysiącletnią historię Polski. Serdecznie zapraszam, Marcin Klimczak.